Siema. Kilka miesięcy temu na kanale pojawił się materiał, który swoją drogą do tej pory ogląda się dosyć ładnie, odnośnie laptopa dwuletniego M S I Katana, który był wyposażony w R T X czterdzieści sześćdziesiąt. Taki laptop w momencie premiery kosztował sześć i pół tysiąca złotych. A dzisiaj zajmiemy się nową Kataną, która też kosztuje jakieś sześć tysięcy dwieście, sześć tysięcy trzysta złotych i jest ona wyposażona, uwaga, uwaga, w Intel Core i siedem czternaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt H X, a do tego R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Jak wypada ten laptop? Czy warto jest się nim interesować i jakie wyniki osiągniemy względem poprzednika? O tym przekonamy się dzisiaj. Zapraszam do oglądania. Zachęcam również do zostawienia łapeczki w górę pod tym filmem. Będzie mi niezwykle miło, bo każda łapeczka to ogromne wsparcie. Komentarz zasięgowy pod spodem Katana. No i subskrybujcie kanał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi również miło, tak jak z łapeczkami. Jedziemy. Zasadnicza uwaga na starcie, testujemy sobie tego laptopa w ramach akcji Intel Gamer Days, gdzie przy zakupie procesorów, laptopów czy nawet komputerów Intel zawartych w akcji możecie liczyć na sporo bonusów. Ten najważniejszy bonus? Battlefield sześć, jak żeby inaczej. Sam jestem fanem serii, bawiłem się świetnie w testach i czekam, oj czekam, więc być może spotkamy się na polu bitwy. Poza tym jednak dostajecie inne rzeczy, na przykład skina do Marvel Rivals, czy różnoraki soft produktywny, na przykład XSplita z czasową licencją. Akcja trwa do czternastego września, więc jeżeli zastanawialiście się na przykład nad jakimś laptopem na studia, bądź też upgrade'em swojego sprzętu i przy okazji chcecie zgarnąć coś fajnego, to moim zdaniem warto się zainteresować. Linka do całej promocji znajdziecie w opisie. A teraz skupiamy się na maleństwie. To, co widzicie, to Katana piętnaście H X B czternaście W, czyli laptop, który pod pewnymi względami pozostaje bliźniaczo podobny do tego, co widzieliśmy w poprzedniej Katanie. Bo Katana to cała seria produktów, raczej takich przystępnych cenowo, biorąc pod uwagę podzespoły zawarte wewnątrz, nie jest to nic premium, stąd też na przykład na klapie znajdziemy aluminium, ale już dookoła klawiatury czy na spodzie korpusu jest to tworzywo. Czy mi to jednak jakoś przesadnie przeszkadza w momencie, kiedy delikatne uginanie pojawia się tylko w centrum klawiatury, a cała reszta nie trzeszczy i jest dobrze spasowana? No niespecjalnie, a szczególnie gdy mówimy o pryzmacie studenckiego życia i rozsądnym podejściu do wydawanej kasy. A poza kasą dla studenta istotna jest jeszcze masa i w tym wypadku mówimy o laptopie, który waży plus minus dwa tysiące czterysta gramów. Do tego trzeba doliczyć jeszcze wagę samego zasilacza dwustuczterdziestowatowego. Czy to dużo, czy mało, ocencie sami, natomiast generalnie jeżeli ćwiczycie na przykład na słoikach wnoszonych do mieszkania, to takiego laptopa nawet nie odczujecie. Skupmy się jednak na budowie. R G B na klapie laptopa. Jakbym miał Was w tym momencie zapytać, klasa czy obciach? Dla mnie praktycznie zawsze jest to obciach, więc cieszę się, że tutaj takowe podświetlenie się nie pojawiło, natomiast warto zwrócić uwagę, że generalnie sama klapa Nie wiem, czy to będzie widać, jest magnesem na odciski palców. Na klepie znajdziemy tylko czarne, tłoczone logo M S I, no i jest trochę geometrycznych krawędzi oraz cięć w ramach utrzymania gamingowej estetyki. Lekkie przedobrzenie zauważam dookoła gładzika, jakieś pseudo-śrubki będące po prostu plastikiem. Jak mówiłem w przypadku poprzedniego laptopa Katany, tak i tutaj ja bym to raczej z designu eliminował. Na spodzie dzieje się sporo. Cały korpus poprzecinany otworami. Widoczne są też rozległe elementy chłodzenia, prawie rozległe są też złącza U S B trzy dwa Gen dwa w ilości trzech sztuk, jedno U S B C z Power Delivery, no i DisplayPortem, H D M I dwa jeden na pokładzie, R J czterdzieści pięć, combo jack i zasilanie. Jak na laptopa tego typu, na krawędzi lewej czy prawej najchętniej zobaczyłem jeszcze czytnik kart pamięci, ponieważ mamy tutaj i siedem czternaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt H X, o czym mówiłem już wcześniej, no i R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt jest to spokojnie sprzęt, który poradzi sobie z obróbką zdjęć, obróbką plików wideo i taki czytnik kart pamięci na pewno ułatwiłby zadanie. A poza tym jest jeszcze jedna rzecz, mianowicie H D M I czy też port zasilania najchętniej widziałbym z tyłu, ponieważ wtedy znacznie wygodniej jest zarządzać wszystkimi kablami w sytuacji, kiedy na przykład z takiego sprzętu korzystacie również stacjonarnie i podpinacie do niego monitor. I owszem, gdyby te porty znajdowały się z tyłu, to pewnie laptop nie otwierałby się na płasko, ale nie znajduję chyba większego wykorzystania laptopa ułożonego poziomo z ekranem na blacie. A no i właśnie, ekran piętnaście i sześć dziesiątych cala, jest to L E D I P S o rozdzielczości, uwaga, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli. Ostatnio testowana Katana miała rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, więc tutaj dostajemy trochę większy obszar roboczy. Poza tym ten ekran jest bardziej wyrazisty, biorąc pod uwagę piętnaście i sześć dziesiątych cala, na których ta wyższa rozdzielczość się znajduje. No i jest to też ekran troszkę szybszy, bo to już nie sto czterdzieści cztery, a sto sześćdziesiąt pięć herców. Ze wstępnych pomiarów wyszło mi, że pokrycie D C I P trzy to dziewięćdziesiąt siedem przecinek jeden, a Adobe R G B osiemdziesiąt siedem przecinek trzy. Nie jest to więc może generalnie ekran spektakularnej jakości, ale w tym budżecie pozostaje ok. Da się na nim obrobić jakiś film, da się na nim pograć. Moim zdaniem mógłby być przy maksymalnej jasności trochę jaśniejszy i to wszystko. Grunt natomiast, że ta rozdzielczość jest wyższa do codziennych zadań, bo owszem, przy graniu i tak będziemy raczej schodzić do tysiąc osiemdziesiąt p, aby wykorzystać pełen potencjał, natomiast obszar roboczy, właśnie pod montaż filmu, czy też obróbkę zdjęć, no zawsze to jest plus.
Nad monitorem znajduje się wbudowana kamerka, z której aktualnie obraz widzicie. Poza tym słyszycie mnie z wbudowanych mikrofonów, więc możecie ocenić w komentarzach, jak to wszystko brzmi, jak to wszystko wygląda. Moim zdaniem szału nie ma, nie urywa.
Natomiast niczego innego nie spodziewałem się po laptopie gamingowym, ale z drugiej strony chętnie zobaczyłbym tutaj jakąś fizyczną przysłonkę, którą można było sobie zablokować obiektyw. Takowej nie zamontowano. Przejdźmy do klawiatury. Jest przyjemna i tutaj też pojawia się podświetlenie R G B, które naturalnie można wyłączyć w M S I Center. Jest pełnowymiarowa, są dodatkowe skróty, jest Copilot. Ważne, że klika relatywnie równo, cicho i z fajnym punktem przełamania. Gładzik jest ok, wypełnia praktycznie cały obszar jaki może. Klik też jest dosyć wyrazisty, chociaż stawia delikatny opór. To, na co zwróciłem uwagę w przypadku tego laptopa, mówiąc o peryferiach, to głośniki, bo one są raczej średniej jakości. Generalnie nie są one ani najgłośniejsze, ani też przy maksymalnych wartościach nie charakteryzują się zbyt dużą czystością. Pozostają ok, żeby pooglądać jakiś serial, obejrzeć jakiś film na YouTubie, ale jeżeli liczycie, że będziecie po prostu grać na nich, bądź też słuchać finezyjnie muzyki, to nie tutaj. Zresztą mówiąc o graniu, no to jeżeli odpalimy sobie grę, to ten laptop zaczyna szumieć, a wtedy głośniki znacznie lepiej zastąpić słuchawkami. Przejdźmy jednak do tego, co najważniejsze, bo ostatecznie kupujemy tutaj laptopa nie do oglądania seriali, nie do słuchania muzyki, a do grania, więc wydajność w grach się liczy. No i tutaj, widzowie, się dzieje. Przede wszystkim solidny procesor, o którym już wspomniałem wcześniej, Intel Core i siedem czternaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt H X, szesnaście rdzeni, dwadzieścia cztery wątki z taktowaniem szczytowym pięć przecinek dwa gigaherca, RAM pięć tysięcy sześćset megaherców, szesnaście gigabajtów i tutaj warto podkreślić, że mamy opcję rozbudowy, maksymalnie nawet do dziewięćdziesięciu sześciu gigabajtów, więc jeżeli ta szesnastka za jakiś czas będzie za małą ilością, możecie dołożyć do pieca. Nośnik danych tutaj jednoterabajtowe S S D, no i ostatecznie R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt, co warto podkreślić sto piętnaście watów, mówiąc o maksymalnym T G P. Jest to zatem sprzęt, który w teorii powinien sobie bez problemu poradzić z najnowszymi grami, a poza tym jest to też sprzęt, który na papierze będzie wydajniejszy aniżeli ostatnia Katana, więc przejdźmy do testów. Nasze testy zaczynamy od Fortnite'a w Full H D, gdzie mieliśmy ustawienia niskie esportowe ze wskazaniem na daleki zakres rysowania, do tego D L S S w formie wygładzania i tutaj średnio dwieście siedem klatek, jeden procent low to sto dwadzieścia dwa. Kolejna gra esportowa przed wymagającą zabawą, mianowicie Counter-Strike dwa. Tutaj ponownie ustawienia niskie esportowe przy tysiąc osiemdziesiąt p, no i średnio trzysta dziewięćdziesiąt siedem klatek, a parametr jeden procent low zahaczał o sto czterdzieści dziewięć. Indiana Jones, gra wymagająca i gra przy okazji kapryśna, ponieważ poza presetem średnim okazało się, że obraz był czarny, no i poza tym wszystko się rozmazywało, tak więc preset średni, no i do tego D L A A, w tej sytuacji średnio sto cztery klatki, no a jeden procent low osiemdziesiąt przecinek osiem. Gdy skorzystałem z opcji D L S S w formie równowagi, udało się przeskoczyć na sto trzydzieści dziewięć klatek średnio i osiemdziesiąt jeden z kawałkiem, mówiąc o jeden procent low. Przechodzimy do polskiego Cyberpunka. Full H D, R T X Ultra jako preset, no i brak D L S S oraz Multiframe Generation. Efekt czterdzieści trzy przecinek dziewięć klatki średnio i trzydzieści trzy przecinek dziewięć w jeden procent low. Dlatego też z automatu uruchomiłem tryb zbalansowany, jeżeli chodzi o D L S S, no i wtedy przeskoczyliśmy na osiemdziesiąt cztery klatki średnio i właśnie w Cyberpunku uznałem, że warto zrobić jeszcze jedną rzecz, mianowicie uruchomić Multiframe Generation razy cztery. Wiem, że go nie lubicie, bo uznajecie, że to sztuczne klatki, ale z drugiej strony warto zobaczyć, jak to będzie wyglądać, szczególnie że laptop jest idealnym obszarem do korzystania właśnie z takich rozwiązań. Tak więc uruchomiłem, no i proszę bardzo, dwieście trzydzieści osiem klatek średnio. Na koniec Alan Wake dwa, na początek tysiąc osiemdziesiąt p, detale wysokie, ray tracing również na poziomie wysokim, ale brak frame generation czy też D L S S. Tutaj trzydzieści pięć klatek średnio, jeden procent low w granicach dwudziestu siedmiu.
Dlatego też warto uruchomić z automatu D L S S na poziomie zbalansowanym. Dzięki temu udało się przeskoczyć na sześćdziesiąt siedem klatek średnio, pięćdziesiąt dwa w zakresie jeden procent low, ale gdybyście znowu chcieli poszaleć i uruchomić Multiframe Generation przy wykorzystaniu D L A A, no to proszę bardzo, sto czternaście klatek średnio, dwadzieścia siedem jeden procent low. To tak, żebyście mieli pogląd na całą sytuację. Po benchmarkach w grach przechodzimy do DaVinci Resolve i tutaj projekt dziesięciominutowy, pokolorowany, pocięty, cztery K, pięćdziesiąt F P S ów, osiemdziesiąt megabitów na sekundę, całość w H dwa sześć cztery eksportowana przy udziale Nvidia N V E N C. Efekt? Taki dziesięciominutowy klip udało się wypluć w dwie minuty trzydzieści sześć sekund. No i ostatecznie bateria. W Cyberpunku bateria wytrzymała na pełnej jasności ekranu pięćdziesiąt dziewięć minut. Natomiast mówiąc o takim trybie mieszanym pracy, to tutaj było około trzech godzin, natomiast pamiętajcie, że u mnie ten tryb mieszany może wyglądać trochę inaczej, bo YouTube, przeglądarka i tak dalej, a jeżeli wy będziecie uruchamiali sobie jakieś inne aplikacje, bądź też używali innej jasności ekranu, aniżeli moja maksymalna, to wtedy laptop może wytrzymać trochę dłużej. Co tu dużo mówić, jest wydajnie. Jest znacznie wydajniej, aniżeli w laptopie z R T X-em czterdzieści sześćdziesiąt. Zresztą zachęcam Was, żebyście sobie rzucili okiem na ostatni test Katany, linka zostaje Wam w karcie. Ostatecznie do omówienia pozostaje nam kultura pracy, a bądź co bądź, ale Katana piętnaście jest słyszalna. Już, już w spoczynku lubi sobie lekko szumnąć momentami, natomiast pod obciążeniem jest zauważalnie głośniej. Zresztą posłuchajcie. No i właśnie tak to wygląda. Dlatego też, o czym wspomniałem wcześniej, podczas obciążenia, podczas gamingu moim zdaniem zamiast głośników lepiej tutaj korzystać ze słuchawek, a przy okazji być może warto dorzucić jakąś podkładkę chłodzącą. Jeżeli chcielibyście w przyszłości materiał dotyczący porównania jednej tańszej i drugiej droższej podkładki chłodzącej, to dajcie znać w komentarzu. I tym podkładkowym akcentem przejdźmy płynnie do temperatur. Po kilku przebiegach w Cyberpunku nasz gagatek osiąga temperatury średnie na karcie graficznej osiemdziesiąt jeden stopni, a na procesorze średnio jest to osiemdziesiąt stopni. Nie są to zatem najwyższe temperatury i do szczytu mamy jeszcze trochę zapasu, ale moim zdaniem mogło być ciutkę chłodniej i stąd też podkładka chłodząca jak najbardziej może być tutaj rozwiązaniem przydatnym. Tak nawiasem mówiąc, Katana piętnaście H X przyszła do mnie bez zainstalowanego systemu Windows, więc zainstalowałem ten system, postawiłem wszelakie świeże sterowniki, no i rozpocząłem testy, ale zauważyłem, że wydajność jest gnieciona, mniej więcej do poziomu, który znałem już z poprzedniej Katany z R T X-em czterdzieści sześćdziesiąt. Zacząłem się zastanawiać, co jest nie tak, wszystko ustawione na wysoka wydajność, wszystko tak naprawdę odblokowane. Dopiero gdy zainstalowałem M S I Center i wybrałem tam odpowiedni tryb, no to potencjał został uwolniony, no i klatki zaczęły skakać, więc jeżeli zauważycie, że ta wydajność nie jest taka, jakiej byście oczekiwali, to być może w przypadku laptopa M S I właśnie powinniście zainstalować M S I Center. Może nie jest to najsympatyczniejsza aplikacja ogólnie, szczególnie pod kątem zarządzania peryferiami, o czym powiedziałem w jednym ze swoich poprzednich filmów, Ale rzeczywiście patrząc na te tryby wydajności laptopa, to tutaj z automatu czkawka została zdjęta. Przechodząc jednak do pewnego podsumowania, jest to laptop wydajny, jest to laptop, który daje sporo satysfakcji, mówiąc właśnie o czystej wydajności w grach. Skok względem poprzedniej testowanej przeze mnie Katany jest spory, dostajemy też konkretną wydajność w programach użytkowych, patrząc na procesor, jak i kartę graficzną. Jedyne ujmy to ta kultura pracy, która mogłaby być lepsza, oraz ekran, trochę jaśniejszy, bardziej precyzyjny w kolorystyce. Jeśli są to dla Was kluczowe rzeczy w laptopie poniżej sześciu i pół tysiąca złotych, trzeba szukać gdzie indziej. Ale jeżeli priorytetowo traktujecie wydajność, wydajność dajmy na to w programach użytkowych, czy też przede wszystkim w grach, bo to jest laptop gamingowy, no to Katana udowadnia, że się da. I nie trzeba płacić tysiąca albo dwóch tysięcy więcej, aby otrzymać tę samą wydajność w trochę bardziej designerskim, czy też lepszej jakości korpusie, bo nie to jest tutaj priorytetem. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowej Katanie, jak Wam się podoba, jak prezentuje się Waszym zdaniem wydajność. No i przy okazji pamiętajcie o Intel Gamer Days, gdzie możecie zgarnąć między innymi Battlefielda, a to nie wszystko, bo różnorakie atrakcje są dołączone do konkretnych produktów wyposażonych w procesor Intel, bądź też właśnie do konkretnych procesorów Intela. Także zwracajcie uwagę na możliwość zgarnięcia czegoś takiego do czternastego września. Także warto się spieszyć, a ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za uwagę i widzimy się już niedługo. Na razie. Cześć!